Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z filmem o świecach zapachowych, czyli kolejna część mojej świecowej kolekcji. Myślę, że wielu świecoholików czekało na ten film, także już nie przedłużając, przejdę sobie dalej do dalszej części filmu i pokażę Wam kolejne dziesięć świec, które od, powiedzmy, od końca grudnia, bo można tak w sumie powiedzieć, że chyba od końca grudnia powiększyły moją kolekcję. Oczywiście tych świec jest znacznie więcej, ale nie chcę zrobić z tego filmu tasiemca, więc co? Zaczynamy. Pierwsze dwa zapachy, które Wam pokażę, to świece marki Classic Candle. Szczerze Wam powiem, że może jeszcze nie będę Wam pokazywała, co to jest, ale szczerze Wam powiem, że długo zwlekałam z zakupem tych świec i szczerze Wam powiem, że zrobiłam największą głupotę świata, ponieważ te świece z, z tej marki są naprawdę rewelacyjne. Jakość tych świec jest świetna. Zapachy, które, które ta firma ma dostępne w swojej kolekcji, są naprawdę bardzo ciekawe. Ja Wam pokażę dwa zapachy, które mam w postaci dużych świec. Mam jeszcze mini lighty z, z tej firmy, aczkolwiek jeśli chodzi o mini, mini lighty, postanowiłam, że zrobię na ten temat post na, post na blogu, także o tym dam Wam znać w opisie filmu, natomiast przejdźmy do, do zapachu. Pierwszy zapach, jaki tutaj mam, jest to świeca o nazwie Balance. Bardzo ładna etykieta. Szczerze Wam powiem, że te etykiety po prostu powalają na łopatki. A zapach? Bardzo świeża świeca. Powiedziałabym, że lekko melonowo-cytrusowa, ale taka perfumeryjna, bardzo kobieca i niesamowicie świeża. Bardzo, bardzo kojarzy mi się z właśnie z tym, co, co widać tutaj na etykiecie. Naprawdę taki zachód słońca, pełen relaks, e, gdzie, gdzie o niczym nie musimy myśleć, możemy sobie po prostu wypocząć, wyrzucić wszystkie złe myśli ze swojej głowy, a taki ciepły, ciepły letni wiaterek przeczesuje nam włosy, smaga nas po twarzy. Naprawdę super, super przyjemny, piękny zapach, bardzo Wam go polecam. Druga świeca również z Classic Candle, czekajcie, żeby mi to wszystko się nie powywalało, to jest świeca Relax. Ja na temat tej świecy nie będę Wam teraz dużo mówiła. Na moim blogu ostatnio pojawił się post z recenzją tej świecy, tej świecy, więc jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was na mojego bloga. Gdzieś tutaj na górze pojawi Wam się odnośnik z linkiem do, do recenzji tego zapachu, także serdecznie Was zapraszam. A zapach jest, od razu Wam powiem, że rewelacyjny i szczerze, gdybym miała wybierać między jedną a drugą świecą, no nie wiem, ciężki wybór, ale chyba, e, chyba bardziej odpowiada mi ta ze względu na to, że mam z nią jakieś takie, mm, gdy ją wącham, mam takie przyjemne skojarzenia.
Także naprawdę wpadajcie na bloga, żeby poznać recenzję tego zapachu. Zapraszam Was serdecznie. Kolejna świeca, kolejna świeca, którą sobie łapię. Jezu, widzicie, jak ja tutaj robię to wszystko na czuja. O, złapałam Yankee. O tej świecy już, już na pewno wiecie z poprzedniego filmu, że posiadam tę świecę, to jest Yankee Candle Napa Valley Sun. Tak, już teraz wiem, jak to się czyta. Też bardzo, bardzo przyjemny zapach. Również ostatnio recenzja tego zapachu pojawiła się na moim blogu, więc odsyłam Was również tutaj gdzieś w odnośniku, żeby już nie zabierać czasu, ale bardzo, bardzo fajna świeca. Fantastyczna, bardzo mi się podoba i nie dziwię się, że tak wielu świecoholików pieje na widok tej świecy, bo jest boska, naprawdę jest boska. Kolejny zapach. Kolejny zapach to mój prezent gwiazdkowy, również Yankee Candle. Jest to kolekcja See America i to jest Grand Canyon National Park. I powiem Wam, że zapach jest tak... Ojejku, jaki piękny. Jest tak fantastyczny. Pachnie mi trochę, nie wiem jakbym Wam mogła go opisać, pachnie troszeczkę mm, jakimś żelem pod prysznic z dodatkiem takich zielonych akordów trawy, łodyg, może łodyg nie, bo łodygi są zbyt, zbyt takie szorstkie w, w odbiorze, ale z akordami trawy, z akordami kwiatków. Porównałabym to trochę jako mocniejszy mm, A Child's Wish, taki z dodatkiem z dodatkiem większej ilości zieleni, ale zdecydowanie tutaj gdzieś ten A Child's Wish się przewija. W paleniu bardzo mocna, naprawdę daje czadu. Ładnie się wypala i co mogę Wam powiedzieć? No świetna. Jeśli macie gdzieś możliwość dorwania tej kolekcji, ja wiem, że ona w Polsce nie jest jako tako dostępna, aczkolwiek można ją gdzieś dorwać. Bierzcie, jeśli jesteście miłośnikiem zapachu A Child's Wish, myślę, że to z powodzeniem od razu stanie się Waszym ulubieńcem, zwłaszcza że jest ona mocniejsza, bo mój A Child's Wish, wiecie, tak, ja go uwielbiam na sucho w paleniu, on praktycznie wcale nie pachnie. A tu właśnie jest podobny zapach do A Child's Wish z większą ilością tych zielonych akordów. Patrzcie, no rozbieram się po prostu, nawet nie wiem kiedy. <laughs> Z większą ilością zielonych akordów. Polecam Wam serdecznie. Już się trochę ogarnęłam. Kolejna świeca to jest taka perełka, którą będę zapalała tylko i wyłącznie na jakieś super, super wyjątkowe okazje, ze względu na to, że no prawdopodobnie nie dałabym też rady jej palić cały czas, zresztą strasznie mi jej szkoda. Jest to świeca Yankee Candle On Tap, czyli zapach piwa. I powiem Wam, że naprawdę rewelacja.
To pachnie tak świetnie, takim świeżo nalanym piwem. Naprawdę super, super zapach pszenicznego browarka. Jeśli jesteście fanem piwa, to naprawdę byście polubili ten zapach. Jest to zapach niedostępny w Polsce, jest to kolekcja limitowana. Także no niestety dorwać ten zapach graniczy z cudem, aczkolwiek można, jak widzicie, można. Jestem przeszczęśliwa, że mam go w swojej kolekcji, bardzo go lubię i szczerze Wam powiem, że trzymam akurat kilka takich swoich zapachów, takich, których raczej nie dostanę nigdzie, nigdzie w Polsce. Są to takie moje perełki, trzymam je w takiej zamkniętej szklanej półce, jeśli tak to mogę powiedzieć, no nieważne. Natomiast ta półka, jak się ją otworzy, ona <laughs> tak pachnie piwem, jakby tam normalnie coś się, wiecie, może nie tyle rozlało, ale jakby tam po prostu stała szklanka z browarem. Super, super zapach, naprawdę fenomenalny. Kolejnym zapachem jest zapach z Kringle Candle tym razem. Szczerze Wam powiem, że jakoś lubię Kringla, natomiast jakoś się nie mogłam, może nie tyle przyzwyczaić, co nie mogłam się, mm, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu jakoś w stu procentach nie odpowiadał mi wygląd, yy, wygląd świec, aczkolwiek stwierdziłam, kurczę, czy to naprawdę jest takie istotne, więc zaczęłam kupować yy, świece Kringle. Tutaj mam zapach yy, Watercolors i naprawdę jest tak fajnym zapachem. Wiecie co, on mi przypomina troszeczkę e, Rainbow Sugar z Goose Creek, natomiast e, tutaj jest więcej czegoś świeżego. Jest też wata cukrowa, taki zapach waty cukrowy, zapach truskawki. I szczerze Wam powiem, że jest ogromne podobieństwo według mnie do, do tej świecy z Goose Creek, natomiast ta ma, mam wrażenie, więcej świeżości. Jest bardzo fajna. Kojarzy mi się też, wiecie z czym? Z takimi szamponami yy, owocowymi, takimi truskawkowymi dla dzieci. Do mycia włosów szampony w sensie. No, faktycznie tak troszeczkę to pachnie. Albo jak taki deserek do zjedzenia. Bardzo, bardzo przyjemny zapach. Nie jest bardzo przytłaczający, aczkolwiek jest super wyczuwalny, także yy, no, powiem Wam, że, że bardzo mi się spodobał i mam wrażenie, że to nie będzie ostatni egzemplarz, jaki trzymam w ręku. Naprawdę. Bardzo mi się spodobała ta świeca. Kolejna świeca to jest świeca z Country Candle tym razem i to jest Harvest Moon. Szczerze Wam powiem, że bardzo długo zastanawiałam się nad kupnem tej świecy. No i w końcu się skusiłam. Niestety jedyny mankament tej świecy to fakt, że mm, trochę przyszło mi poobijane to wieczko, ale no machnęłam na to ręką. No, ale świeca jest, jest taka bardzo, bardzo przyjemna. Nie wiem jak, nie wiem jak ją opisać. Bo jest ona zarazem perfumeryjna, jest słodka, jest cynamonowa, ale i gdzieś owocowa zarazem.
Ani męska, ani damska. No, powiem Wam, że to jest świeca jedna z ciężej, e, cięższych do opisania według mnie. E, czy, czy proponowałabym Wam kupić ją od razu w ciemno? Myślę, że nie, bo jest ona dosyć specyficzna. Więc jeśli zastanawialiście się nad kupnem tego zapachu, to polecałabym najpierw zakupić chociażby Mini Light albo ją powąchać przed zakupem. Ja się na nią bardzo długo czaiłam, oczywiście się nie zawiodłam, bardzo mi się podoba, natomiast to jest taka uwaga do Was, to jest świeca bardzo specyficzna i jest to killer jak jasna cholera. Naprawdę tą świecę czuć tak bardzo mocno. Ona nawet w zamkniętym słoiku daje czadu, a pomyślcie sobie, jak ją odpalicie, jak potrafi może nie tyle zasmrodzić. Wiecie, jak ja mam dzisiaj problem z mówieniem? Nawet sobie nie zdajecie sprawy. Wyobraźcie sobie zatem, jak ona potrafi wypełnić swoim zapachem całe pomieszczenie. Naprawdę rewelacja. Dla mnie super. Natomiast, no mówię, jest to taki zapach, który mam wrażenie, że dużej, może nie dużej części osób, ale części osób raczej on, ten zapach może nie podpasować, bo jest bardzo specyficzny i intensywny. Niemniej jednak bardzo ładny. Także co, lecimy dalej. I teraz trzy zapachy gąsek, czyli Goose Creek przed nami. Pierwszy zapach to jest Ghost Stories i szczerze Wam powiem tak, ja jestem tak zacofana, że świece halloweenowe dorwałam właśnie też jakoś w grudniu, w styczniu. No ale ta świeca pobiła po prostu wszystko. Uwielbiam ten zapach. Dla mnie to są dumle w słoiczku. Naprawdę pachnie mi to tak dumlami. Dumlami, odrobinę kawą, ale to taką kawą, wiecie, takie mm, cappuccino z pianką, z jakąś posypką, z karmelem. No, ale według mnie to pachnie po prostu wypisz, wymaluj dumlami. Jakby ktoś nawsadzał, nawpychał tutaj wszędzie tych, tych fajnych takich cukierków. Yy, wiecie, co to są dumle. Te takie karmelowe, ciągnące się cukierki polane mleczną czekoladą. No to dla mnie to jest wypisz, wymaluj dumle w słoiczku. Yy, super, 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 naprawdę yy, cholernie intensywna, ale to naprawdę to jest taki może nie tyle ulepek, ale jak palicie, to, to macie wrażenie, że ta słodycz <laughs> wchodzi Wam do buzi. Natomiast ona jest fajnie przełamana taką jakby właśnie aromatem kawy, więc nie jest to aż właśnie taki ulepek, jakiego się spodziewałam i troszeczkę się bałam. Jest naprawdę super przyjemna, natomiast moc wyrywa z kapci. To jest dla mnie killer. Także jeśli macie małe pomieszczenia, no nie radziłabym, bo ja w małym mieszkaniu, takim około trzydziestoparometrowym, trzydzieści dwa metry, musiałam uchylać okno, bo nie dawałam rady już wytrzymać w tym zapachu. Wszystko było przesiąknięte tym zapachem, także jeśli lubicie killery, to to jest świeca dla Was. Kolejna świeca, a ja się znowu rozbieram, Dobra, trudno, nagram już, wiecie, ten film bez tego. Kolejna świeca, e, również z tych, z tych halloweenowych, jest to Trick or Treat. E, I moja mama powiedziała, że to są Afroamerykanie. E, natomiast to są jakieś dziewczynki biegające z dyniami, ale no, no nieważne, zawsze się z tego śmiejemy. I to jest moim zdaniem zapach takich mm, ciastek, kruchych ciastek, ale z dużą ilością przypraw korzennych. I z czymś jeszcze. I to coś jeszcze jest takie trochę niepokojące, wiecie, taki mm, może nie, nie piwniczny zapach, bo to by głupio zabrzmiało, bo ta świeca jest naprawdę bardzo fajna. Ale dla mnie to jest taki aromat kruchych ciastek maślanych z dodatkiem może anyżu, no wiecie, takich przypraw korzennych. Bardzo fajna, aczkolwiek też bardzo mocno intensywna. Ja mam wrażenie, że im ciemniejszy kolor w gąskach, tym intensywność idzie, wiecie, do góry, do góry, do góry. Naprawdę cholernie mocna. Tak samo właśnie ta i ta to są takie killery, że o masakra. Ale ja lubię takie świece, ja naprawdę lubię takie świece. I ostatnia, ostatnia również gąska, to jest Cherry Blossom. Ja jeszcze tej świecy nie paliłam, jakoś nie miałam weny, okazji i tak dalej, żeby ją zapalić. Ale jest bardzo przyjemna, taka delikatnie kremowa, perfumeryjna. Coś jakby jakiś taki balsam do ciała, kremowy żel pod prysznic. Z dodatkiem kwiatów, z dodatkiem, o dziwo, dla mnie truskawki, a nie wiśni. Jeśli chodzi o owoce oczywiście. Bardzo przyjemna kobieca, perfumeryjna świeca. Coś jak takie delikatne, delikatne perfumy na wiosnę. Świeżości może jest tutaj mało, raczej bym powiedziała, że jest taka kremowość i ciepło. Natomiast super, bardzo przyjemny zapach, dosyć subtelny jak na gąskę, ale myślę, że w paleniu się rozhula jak każda, bo szczerze Wam powiem, że jeszcze nigdy nie miałam y, mało pachnącej gąski, także myślę, że to spokojnie się rozhula. Na pewno dam Wam znać y, odnośnie tej świecy, jak wypada w paleniu, bo zapach jest naprawdę bardzo fajny, bardzo taki no kobiecy, bym powiedziała, że, że fajny na, na wiosnę, która niedługo już będzie z nami, mam nadzieję. Także co, kochani, to by było na tyle. Obwąchaliśmy dziesięć świec. Myślę, że kolejny filmik pojawi się, ja wiem, kwiecień, maj, jeśli chodzi o, o tę moją kolekcję świecową. No bo nie oszukujmy się, z miesiąca na miesiąc tych świec mi przybywa. A nie chcę Wam robić takich strasznie długich tasiem wcale i tak już z tego co widzę ten film będzie długi, wybaczcie, tak już mam, ten typ tak ma. To co, kochani, widzimy się w kolejnym filmie, ja Was ściskam serdecznie, zapraszam Was na swojego bloga po dwie recenzje zapachów, które pojawiły się w tym filmie i co, ściskam Was mocno, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, pa pa!
On jest niestety niedostępny w Polsce, jest to kolekcja edytowana.